No i oto jest. FIFA dwadzieścia jeden, pierwsze uruchomienie. Wybaczcie to opóźnienie, ale kupiłem grę na Steamie i później wyszła ta wersja testowa dziesięciogodzinna, no i wyskakiwało mi cały czas, że gra czeka na swoją premierę, nie mogłem jej wcale uruchomić. A na Originie była już dostępna chyba od dziewiętnastej. No dobra, pierwszy mecz, ale najpierw szybkie ustawienia. Okej, komentator wyciszony. Dźwięk ustawiony i mecz pokazowy mamy P S G kontra... Kontra kto? Kontra Bayern? Nie, kto to jest? Liverpool, okej. Gramy P S G. Pewnie dlatego, że na okładce jest Mbappe. Czy wizualnie jakieś zmiany widać? Nie, ale czuję, że ta piłka inaczej się przy nodze trzyma. Było, było to promowane, że nowe animacje kolizji, znaczy animacje? Nowa fizyka kolizji bardziej, coś takiego mają być bardziej realne. Ale idzie zauważyć nawet, że ci zawodnicy chyba inaczej tą nogę do piłki dokładają. O, teraz Neymar jak ładnie tutaj przeszedł. No wiadomo, FIFA z odsłony na odsłonę coraz bardziej dąży do realizmu. Oho, tutaj błąd taki naturalny dość. To jest pewnie mecz na jakimś poziomie początkującym czy coś takiego, dlatego no nie jest to trudne. Możemy sobie tutaj obczaić wszystkie e, pierwsze wrażenia. No fajnie się gra, fajnie się gra. Nie, Mbappe zdobył bramkę. Okej, pogramy sobie jeszcze chwilę ten meczyk. I przy okazji powiem, co z seriami w FIFA dwadzieścia jeden. Jak mówiłem chyba w odcinku z P E S A, co testowaliśmy Season Update, będą streamy i na streamach prawdopodobnie będzie Ultimate Team, jeśli chodzi o FIFA. I pewnie coś z kariery, no zobaczymy, jak tę karierę rozwiążemy. Mm. Co do kariery menadżera, jest parę propozycji. Pewnie powstanie jakiś odcinek zanumerowany zero, gdzie będzie ankieta, czy coś takiego. Ale już mogę wam powiedzieć, jakie są pomysły na to. Pierwszy to zrobić to samo, co w FIFA dwadzieścia. To jest w sumie propozycja... Wow, ej, naprawdę, fajnie ci piłkarze się poruszają. Oj, no trochę była... Halo, gro? Halo? Jakąś ścinkę mieliśmy delikatną, nie wiem. Co się stało? No nieważne. Eee, było widać, że to jest inaczej z tą kolizją teraz, znaczy to było <laughs> bardziej realne, no nie wiem. Eee, to już pozostawię waszej ocenie. No ale kontynuując o seriach. Eee, z komentarzy była propozycja, żeby zrobić coś na podobnej zasadzie jak FIFA dwadzieścia, czyli e, karierę juniorami oprzeć.
cały zespół na tym, tylko no jakbyśmy się udało na to poświęcić więcej czasu, na pewno byłoby lepiej, bo tutaj tak przyspieszaliśmy to na koniec przez przerwy związaną wiadomo z czym. No i o, to jest chyba inaczej kamera przecież ręka się układa, no nieważne. No i taka jest pierwsza propozycja, juniorzy. Druga? Po prostu zagrać normalnie jakimś zespołem z niższej ligi, niekoniecznie angielskiej, może jakiejś innej, jakimś niszowym zespołem i wyprowadzić go na szczyt. Tak po prostu, nie tylko juniorami, ale również transfery normalne przeprowadzać i tak dalej. A jeszcze trzecia. Trzecia to już taka nie na cały okres FIFA dwadzieścia jeden, powiedzmy na dwa, max trzy sezony. Wybrać sobie jakiś zespół, który dawno nie świecił jakichś wielkich triumfów, typu, nie wiem, Arsenal, yy, kto tam jeszcze? Arsenal, Borussia jeszcze jakiegoś czasu nic konkretnego nie wygrała. No coś takiego. I po prostu osiągnąć jakiś sukces tym zespołem, zbudować go na jakąś potęgę w miarę. No i tak dwa trzy sezony byśmy sobie pograli i zakończyłby się zwycięstwem w Lidze Mistrzów, ewentualnie jakąś obroną tytułu w Ligi Mistrzów albo próbą obrony, coś takiego. No i, no i pewnie ja będę chciał zwiększyć poziom trudności, bo ja wiem, że to narzekanie w komentarzach jednak jest, że trochę za niski czasem, no ale wiecie, jak ja gram dość nieregularnie i czasem serio mi się na tym zawodowcu zdarzy przegrać, no ale będziemy próbować na klasie światowej, przynajmniej na początku, jeśli będziemy bardzo przegrywać, to obniżymy. No kariera zawodnika oczywiście się pojawi. Myślałem jeszcze nad karierą bramkarza, dawno nie było, raz na jakiś czas coś takiego fajnie zrobić. No ale nie wiem, nie jestem tego pewien, może jednak bramkarza sobie zrobimy zamiast tego. Testowałem karierę w P E S-ie, myślałem nad bramkarzem tam, ale jednak odpaliłem wczoraj tego P E S-a i mi się nie bardzo to jednak podoba perspektywa grania kariery tam jakoś FIFA bardziej do mnie przemawia. Dobra, skończmy ten mecz już. Trochę sobie pogadałem. Zobaczmy, co dalej. No to standardowo, no mecz fajnie się gra, jest na plus dla mnie na pewno. A co jeszcze do karier? Boję się zaczynać na początku kariery tak od razu, ponieważ mm, jak wiemy, w poprzedniej FIFA były duże błędy na początku i nie pamiętam już dokładnie, co tam było. No na przykład, że coś tą Ligą Mistrzów wywalało te składy w karierze, chyba w ogóle w obu karierach były wystawiane przez komputer jakieś dziwne coś, no nie powołali mnie do kadry, na przykład jakieś problemy z transferem w karierze zawodnika były, Coś, gwiazdki sztuczek znikały, no naprawdę mam obawy z zaczynaniem kariery w pierwszym <laughs> tygodniu FIFA, ale co tu robić, co tu robić? Teraz jest hype największy na grę i najchętniej by się pograło, więc no tak czy siak tą karierę trzeba zacząć. Dlatego może rzeczywiście nie byłoby złym pomysłem zrobienie na początek jakiejś krótszej kariery, nie wiem, mała przygoda bramkarza, jedno, no, jednosezonowa bram-, przygoda bramkarza nie ma sensu, się nie zdąży rozwinąć. To nie no, coś z tym menadżerem, może rzeczywiście ten zespół taki, co wymieniłem, że od jakiegoś czasu nie może się przebić do tej czołówki, a, a powinien być, walczyć o te najwyższe trofea. W sumie walczy, ale ich nie wygrywa. No, może coś takiego na początek i wtedy taką karierę można by w miarę szybko ogarnąć i zacząć jakąś nową po naprawie pierwszych błędów. E, dobra, Volta. Ale Volta to nie jest tryb fabularny chyba, nie? Dobrze kminie? Czekajcie. Nie chcę przystępności. Zobaczymy sobie, co w tej FIFA w ogóle nas czeka. Mm, WebApp w ogóle był. Chyba pierwszy raz od dawna nie grałem odcinku z WebUpa, to tylko dlatego, że... Oj, to chyba jest jakiś tryb fabularny. Tylko dlatego, że no nic ciekawego tam w tym WebUpie nie było. Chyba trzy czy cztery paczki miałem do otworzenia, nic ciekawego nie trafiłem. Poza tym miałem problemy trochę techniczne i też tak spóźniony do tego WebUpa wszedłem. No cóż. Eee, Ultimate, o, do Ultimate to sobie możemy wejść. W ogóle widziałem już, jak to wygląda z poziomu gry. Mega aktualizacja składu. Aha, okej, niech się pobiorą. Jest zmienione menu w Ultimate, jest na dole. Tak dziwnie mam wrażenie. Wszędzie jest na górze we wszystkim, a tutaj tak... Czemu zaraz zobaczycie. Chyba że ja coś źle widziałem wczoraj. Ale wątpię. Menu jest na dole, tak? Pokażcie, pokażcie. A, drużyna tygodnia. E, mamy trzech Polaków w drużynie tygodnia swoją drogą. Okej, premia do P D. Okej, halo. A, mam to E A Play kupione, dobra. Yy, Kylian Mbappe. Ale to na stałego dostanę, czy nie? Zaraz się okaże. O, mamy zadania tutaj. O, i co jest menu jest na dole? Dziwnie, no. We wszystkich trybach, no zostawili na górze normalnie menu, a w fucie wrzucili sobie na dole. To mi się niezbyt podoba. E, jakiś przedmiot mam, czy za odpalenie... A nie, to jest elitarne V... A, to jest w tło po prostu Mbappe. Eee, to... Lipa, <laughs> lipa trochę, lipa. Okej, niech sobie idzie do klubu.
No i tak to wygląda. Tak to wygląda mojego składu, bo nie co pokazuję, on jest brązowy, wiele w tym web appie nie robiłem, jedną kartę, tylko trafiłem duplikat i wystawiłem na sprzedaż. Yy, widzę, że mam zero monet, więc no się nie sprzedała. Nie będziemy chyba grać tu na razie tego. Yy, w karierach, z tego co czytałem, nic się nie zmieniło, po prostu największa rewolucja w trybach kariery była w poprzednim roku i teraz to tylko udoskonalali, także wielkich tam różnic nie doświadczymy. Yy, a nie, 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 czekajcie, coś mam... Co mamy zmienione z treningami? Coś... Tak. Yy, chyba coś jest, że możemy trenować gwiazdki sztuczek, możemy zwiększać. Czytałem to dzisiaj rano, bo już byłem napalony, że wcześniej zagram. A tutaj no od dziewiętnastej nie mogłem od razu odpalić gry, mamy już dwudziestą trzecią czterdzieści, także no trochę sobie poczekałem. Yy, tryb Champions League, no kariera. Kariera. Typowe kariery. Dostępna aktualizacja składów. Aha, czyli no tutaj wszystko się będzie pobierać od nowa. Właśnie, bo jeszcze mogą być jakieś wariacje w składach. To też jest minus zaczynania kariery od razu w pierwszych dniach. No bo mamy tak naprawdę nieaktualne składy, zwłaszcza że teraz to okno transferowe... A nie, chyba się zamknęło już. No ale mog mogą nie być te transfery do końca zaimplementowane w grze. O, jeszcze wielki minus wam pokażę tej Fify. O, ja chcę to zobaczyć, bo tylko o tym czytałem, ale jeszcze tego nie widziałem na własne oczy. Jak tu grać mecze? Co? Szybki, szybki mecz. Biedna Liga Włoska. Okej, tutaj te wszystkie tryby, no, no, no to znamy, no znamy, to i tak tego się nie używa przeważnie. No nie wiem, chyba że na jakichś imprezach z znajomymi używacie czy coś. Ja nie, osobiście preferu-, preferuję mecze klasyczne. Okej. No i tutaj mamy wszystko. Napoli, Milan, Piemonte Calcio oczywiście zostało. Roma F C. Straciliśmy Romę z tej Fify. Coś jeszcze straciliśmy z tej Fify? Z Ligi Włoskiej chyba już nie. To są jacyś beniaminkowie po prostu, ale straciliśmy również reprezentację. Straciliśmy... A, jeszcze z Ligi Argentyńskiej straciliśmy Boca Juniors, ale to tam nieważne. Mm, straciliśmy Portugalię na pewno. Halo, Portugalia? Czyli nie będzie... Jest, ale no nie będzie miała... No właśnie stroje, widzicie jakie ma stroje Portugalia.
Takie nie bardzo. Już Rosja ma swoje takie własne, Portugalia ma takie customowe. One były chyba w dodatku do FIFA dwanaście, Euro dwa tysiące dwanaście. Kojarzę, że takie stroje były, tak mi się wydaje. <laughs> Okej, nieważne. I chyba Brazylię jeszcze straciliśmy, tak? Czekajcie. Brazylia, Brazylia. Nie, Brazylia jest, no to nie wiem, co tam jeszcze było stracone. E, P S jeszcze ma kontrakt, bo tam był Arsenal, ale Arsenal chyba nie straciliśmy. Chyba no, jest Arsenal normalnie tutaj z ligi angielskiej, nic nie odpadło. Ta liga włoska jest powoli wykupywana. Dla mnie to jest... No to są szczegóły, ale to jest strasznie bolesne. Takie szczegóły brakujące. P S nam wykupuje tą ligę włoską. Ta wojna na licencję niestety jest słaba jak dla mnie. Wcześniej Champions League miał P S, teraz <laughs> FIFA ma Champions League i P S podkupuje im zespoły. Szkoda, szkoda, że tak to wygląda. E, trochę pogadany odcinek, ale ja go chyba jeszcze teraz wrzucę. Będzie o północy z premiery gry. Także dzięki za uwagę. Też nie mam mnie obecnie w domu, po prostu jestem na wyjeździe, ale zabrałem laptopa, mikrofon, żeby tą premierę FIFA nagrać. I dajcie znać w komentarzach, co my robimy na początku. E, z tych karier, znaczy co do karier, która i w ogóle, no to będą osobne odcinki na pewno, jeśli taką decyzję podejmiemy. Ale najbardziej interesuje mnie wasze zdanie o początku tej FIFA. Czy jest sens się rzucać na te kariery i liczyć na to, że nie będzie mocnych błędów? No bo może wyjść tak, że będzie trzeba zacząć karierę od nowa. Chyba w FIFA dziewiętnaście mieliśmy tak, że musieliśmy zacząć karierę całkiem od nowa, czy coś takiego? Gdzieś było coś takiego, że no nie dało się, dotarliśmy do jakiegoś martwego punktu. A, tak, chyba w FIFA dziewiętnaście w Australii graliśmy i nie dało się stamtąd uciec. Mogliśmy tylko na wypożyczenie iść, nie dało się transferu żadnego zorganizować. Słabo to czasem wychodzi. Naprawdę w tej chwili tych błędów się obawiam. To mnie najbardziej interesuje. Może jakaś futa, chociaż kurczę, ten fut. Mm, może futa ponagrywać. Chociaż futa bardziej chciałem na live'y. Chyba że rzeczywiście szybsza kariera. No nie wiem, ja tu jestem w rozterce, sam sobie to jeszcze przemyślę. Bo już się zbierałem do spania i nagle zobaczyłem, że FIFA działa. Kliknąłem jeszcze to graj przed odejściem od komputera. Tutaj poszło. No to nagrywamy oczywiście, musi być odcineczek, pierwsze wrażenie. Oczywiście jak najbardziej na plus. Te wszystkie nowości, testowanie ich specjalnie, jakieś zderzanie się czy coś, no nie ma oczywiście sensu, to samo wyjdzie w praniu. Ale no czuć od razu, że ci piłkarze inaczej się poruszają, no i jest zmiana, jest zmiana, jestem zadowolony.
Ale wszystko wyjdzie w praktyce. Później różne zdania się pojawiają o FIFA. Dobra, nie, nie ma co przedłużać. Za bardzo się rozgadałem. Kto dotrwał do końca, napiszcie w komentarzu. Pozdrawiam, cześć. O, ej, dobra, Voltę sobie zrobimy. Halo. No to najbliższy odcinek z trybu Volta. Zobaczymy, co tutaj się zmieniło, jaka fabuła tym razem nas czeka. Czy to w ogóle jest fabuła?